Dzisiaj spotykamy się, by zrobić ponownie ogórki. Pokażę Wam, jak zrobić ogórki kartuskie. Rosną jak zwariowane w moim ogrodzie. Dzisiaj mam dwa kilo ogórków. Do tego potrzebne nam będzie cebula, trzy cebule, trzy marchewki pokrojone w krążki, koper, dwie, dwie papryki w paseczki pokrojone i zalewę. Zrobimy pierwszą zalewę, bo musimy ją zagotować. Tu jest yy, półtorej litra, czyli sześć szklanek wody, szklanka octu, dwie szklanki soli i szklanka cukru. I to wszystko zagotowujemy. Troszkę mi się cukier przykleił do szklanki. Mieszamy i stawiamy na palniku. W tym czasie możemy zabrać się za ogórki. I tak słoik przygotowuję. Daję trochę kopru, łyżeczkę taką płaską, niecałą gorczycy, parę ziarenek pieprzu, dwa, trzy ziarenka ziela angielskiego, liść laurowy, jeden większy lub dwa małe. I teraz na dno układamy jeszcze trzy krążki cebuli, garść marchewki i oczywiście ogóreczki. Jak pamiętamy, odcinamy końce i wstawiamy do słoika ciemnym, ciemnym końcem ogórka do, do góry. Układamy ogórki jeszcze tutaj i między ogórki wkładamy paseczki papryki. Uzupełniamy wolne miejsca. Można przeciąć, jak się nam nie mieści. O, dopychamy. Wygląda to kolorowo. I teraz dalej układamy ogóreczki. O, ucieka ogórek. I na wierzch. Teraz jeszcze tu możemy dołożyć papryki. Trochę za długie mam te paseczki. I na wierzch upychamy jeszcze marchewką i cebulą. I tak mamy przygotowany słoik. Zalejemy za chwilę zalewą.
Już minęły sześć godzin minęło i teraz będziemy pasteryzować. Jest, zalewa już jest chłodna, dlatego wkładamy je do zimnej wody. I od zagotowania takiego, na takim małym ogniu, na takim przy bulgotaniu trzy minuty. Później wyłączamy i pięć sześć minut i wyciągamy do studzenia.